Witam was bardzo serdecznie, tutaj Tytus Chomik i dzisiaj gramy w Agar.io. Agar.io? Chyba tak. Dobra. Ja chyba mam ustawiony ten fioletowy kolor, ale dobra, nieważne. Wczoraj tak jak byłem na wycieczce, tam jeździłem, trochę tam po różnych tam miejscowościach, to się wciągnąłem trochę w Pokémon Go i po prostu łapałem ciągle Pokémony, chodziłem do tych Pokestopów. No bo na przykład u mnie w miejscowości, ja mieszkam na wsi, to najbliższy Pokestop, Pokestop i gym najbliższy jest 12 km stąd. No. Więc trochę mam do najbliższej takiej miejscowości, gdzie coś występuje. A u mnie nawet się Pokemony nie chcą spełnić. Nic, po prostu. Tylko te wiecie, jak dałem incense i wtedy tylko to. No. Ale tak ogólnie jest fajna gra, wykorzystuje ten żyroskop, świetnie to widać. Ta rozszerzona rzeczywistość, czy jak to tam się nazywa, chyba tak. No ale przynajmniej będę miał co robić, bo połapałem sobie w tych większych miejscowościach trochę jajek. To będę miał co... A już nas zjedli. Będę miał co robić, czyli będę mógł sobie pobiegać, czy pojeździć rowerem i powykluwać te jajka. A później pojadę do jakiejś większej miejscowości, znowu połapię trochę jajek, Pokemonów i tak dalej i znowu będę miał na jakiś czas. I tak co pewien jakiś tam czas tak będę jeździł gdzieś. Ogólnie chyba mam mikrofon źle ustawiony, zaraz przestawię trochę, mogą być szumy. No dobra, teraz będzie lepiej, okej. O, jesteśmy trzeci już. Musimy dojść do pierwszego miejsca. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie będzie takiego większego. O, już drugie miejsce. Świetnie. Dobra. Ten ma 900 punktów. I się nas czepił. Jakby się rozdzielił, to tak czy siak by nas zjadł. Może by się tak podzielił ten facet? O, i nas zostało malutko. Nic mi nie da, jak kogoś zjem tutaj. Nic. Nic mi to nie da, dobra. O, tam jest jakiś gościu. No. Miał we mnie wlecieć. A ja nie wleciał, dobra. Trudno. Ile jest tutaj ogólnie? No, lepiej jakby było więcej. Tak by się na mnie nie rzucali teraz ten różowy. To jest ogromny on. Tak nie może być. W 3 minuty już jesteśmy zjedzeni. O nie, nie, nie.
Robimy taki myk. Wyrzucamy masę i jedziemy. Wyrzucamy i jedziemy. To jest taki myk, że wtedy przyspieszamy, jak wiecie. Że po prostu dostajemy przyspieszenia i jedziemy. Ten co taki jakoś. Ale jest taki myk też, że im ma się więcej masy, tym szybciej spada. A tak wyrzucamy masę, pozbywamy się i nam wolniej masa spada. A poza tym szybciej się poruszamy. To jest dobry sposób, żeby uciec po prostu. Po prostu tak się szybciej podróżować i tak czy siak... No. No nie, no czego ludzie wychodzą? To co, zostaliśmy tylko we trójkę? O, nie, nie. Ja coś muszę zrobić, żeby dorównać temu KNS 1, 2, 3. W sumie może zwiększę render albo nie distance. Chociaż myślę. Tam były jakieś takie... Widziałem duszka jakby. Ale z masą nie jest źle. 190. Tam jest ten różowy ktoś. Ma większą masę od naszej. To całkiem sporo. Ma więc już by chyba mogła zjeść. Ale to się zrobi tak, że się nadrobi teraz. Dobra, nie goni nas. Okej. Teraz ją można zjeść. No co, tak nas goniłaś? No teraz my cię pogonimy trochę. Chodź tu. Chodź tu. Gdzie ten różowy? Ja nie wiem, czy oni nie są przypadkiem w teamie. Bo wtedy jakby się okazało, to by było źle. Się połączyła. Mamy idealnie równą masę. Mieliśmy. Dobra. O nie, różowy. To się już rozdzielamy. Ona ma teraz większą masę, więc mogłaby spokojnie... Ja już się pogubiłem. Gdzie był ten różowy? Tam czy tam? Ale jakbym ją zjadł, to bym miał podobną masę. Musiałbym ją teraz szybko tak zjeść. Dobra. Mam plan się w głowie mojej urodził teraz plan taki ciekawy, żeby ją zjeść. No. Tylko nasza trójka. No dobra, bynajmniej na pewno będziemy na podium. Na pewno. Jakbyśmy zjedli ją teraz, to byśmy mieli, no, masę. Oj, temu spada masa, to całe szczęście. Teraz musiałbym ją zjeść, tylko że mamy podobne masy. Ciągle się ścigam z nią o drugie miejsce. Raz ona, raz ja, a musimy mieć przewagę większą. No i teraz zostaliśmy tylko we dwójkę. We dwoje? We dwoje? We dwoje chyba. Jak to się mówi? Chyba we dwoje. Nie wiem.
Teraz konkurencja. Kto ma większą masę? Kto ma większą masę? O, dobra, na razie ja prowadzę. Mam nadzieję teraz, że ona się po prostu podzieliła. Bo jak się podzieliła, to po prostu będzie łatwiej ją zjeść. Ktoś dołączył do Agar.io. Będzie można zjeść i zdobyć masy chyba... Jak się zaczyna, to się zaczyna z masą 15 równą. To coś mi się zdaje. I potem od 20 można wyrzucić masę. A już wyszedł. A potem zostałem sam. Sam, samiośki. Na Agar.io. Dobra, nieważne. Teraz będziemy trochę jedli, żeby być największym, jak ktoś wejdzie. Czego? Jest 12, to jak to możliwe, że... No dobra, może różna strefa czasowa, no to dobra, niech będzie. U nich jest chyba z rana, to w takim razie, no. Jak mógł wyjść, jak tu nikogo nie było? Byłem sam, a ktoś wyszedł. Niemożliwe. No, ale jak się okazało, możliwe. Dobra, ktoś dołączył. Zaraz go zjemy. No i od razu wyszedł. No to nie wiem. W takim razie, co mam zrobić? Jeść dalej? Czy już sobie odpuścić? A zobaczę, na ile się mogę podzielić. Dobra, 2, 3. Nie, serwer się zrestartuje, dobra. Nie, dobra, podzieliłem się. 4 mnie, ale ten świat jest fajny. I restart serwera. Dobra, teraz lecimy jeszcze raz. Może ktoś tam będzie już? Może nie? Nie, 0. Okej, więc taki... O, niech ktoś chyba idzie dołączyć. To ja już idę zacząć grę. Dobra. Jak ktoś idzie dołączy, to ja też idę. Ej, nie ma nawet masy, jak fajnie. Nie, dobra, coś jest. Jedna kulka to jeden masy. A właściwie można zrobić tak, żeby wystrzelić tą, wiecie. Tą... Aha, żeby wystrzelić potrzebuję 35 minimum, dobra.
Czego jestem sam? No, może ktokolwiek z Polski by chociaż wszedł na serwer. Dobra, to spróbujemy. Nie tak. Dobra. Dobra, jeszcze raz. Nie, nie można wystrzelić. A, to można ukryć masę sobie. Jeszcze raz. Jeszcze raz, tak. Stąd? Jak? Aha, dobra, nie ma masy. Okej, dobra. No to więc jestem sam na serwerze już. Więc w takim razie zaraz się zabiorę za inny odcinek, a ten tak czy siak wyląduje na YouTubie, bo no... Jest mnie dwóch, dlatego. O, ktoś dołączył, dobra. Jedziemy. A już chciałem powiedzieć, że kończę odcinek. A, widzicie? Gdzie on jest? Jak go zjem, to wtedy kończę. Nie ma, dobra, już kończę. Od razu zaczął grać. O nie, dobra. Co to? Się połączyłem chyba. Tak, dobra, zaraz go zjemy. Chodź tu, dobra. No jak to możliwe, że on nadal znowu gra? Tak szybko? Dobra, nieważne. Może to bot? Zobaczymy. Będzie omijał, to znaczy, że nie bot. Nie, nie bot, nie bot. Dobra, jak będziemy wystarczająco blisko, to... No dobra, zjedliśmy go. <laughs> Dobra. Więc tak. No to... Jest mnie trzech. No obróćcie się tutaj trzech ja. Ej, ty, wy. Więc dzięki za... Chcesz mnie zjeść? Dobra, hejo. <laughs> No dobra, teraz już mogę kończyć odcinek. A więc tak. Dzięki za oglądanie, no to cześć i czołem!